Tajemnica pierwsza. Zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Nie lękaj się, Maryjo. Te słowa nie lękaj się Bóg wypowiadał do proroków. Jezus kilkakrotnie zwracał się z tymi słowami do apostołów. Nie chodzi o to, żeby w danej chwili lękać się czy nie lękać Archanioła, ale nie lękać się zaufać Bogu. Czasem się boimy, że będziemy wyśmiani, że może ta nasza wiara jest płytka i zawsze będzie szatan napełniał nas lękiem. Módlmy się w tej tajemnicy o pozbycie lęku i całkowite zaufanie Bogu, szczególnie w małżeństwach. Wiele małżeństw nie może mieć dzieci, czy się modlą o cud, a warto. Polecajmy dzisiaj właśnie szczególnie te małżeństwa, które nie mogą mieć dziecka, o cud zaistnienia życia.
Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź